O. Siemanoro, siemanero. Patrzcie, co przetargałem przed chwilą ze śmietnika. Nie nagrałem tego, bo kurtka wodna, miałem cały plecak zapełniony fajansem po robocie, pudełka jakieś różne z żarcia i tak dalej. I idę se na śmietnik, bo musiałem przyjść do garażu po coś tam i kurwa, przepraszam, kurza łapa, co na śmietniku leży. Idealny sprzęt do garażu, a zwłaszcza są to początki tegoż wspaniałego projektu, to tym bardziej. Patrzcie, jeszcze jest brudny cały. Ja też byłem przed chwilą. Patrzcie. LG Subwoofer Extreme Bass Sound. Super sprawa. O kurwa, jeszcze kaseta jest w środku. O ty ostry świecisz bramie. Aha. No nie wiem, dobra, może kiedyś w niedzielę odpalimy taki filmik. To jest wideo, programy, cuda, widy. I tutaj może tam nawet jakaś płytka jest. Nie, nie, to jeszcze było mokre przed chwilą całe, więc prawdopodobnie to nie zadziała. Ja to i tak zabrałem, bo jak to... Siemanoro, siemanoro, siemanero. Patrzcie, co przetargałem przed chwilą ze śmietnika. Nie nagrałem tego, bo kurtka wodna, miałem cały plecak zapełniony fajansem po robocie, pudełka jakieś różne z żarcia i tak dalej. I idę se na śmietnik, bo musiałem przyjść do garażu po coś tam i kurwa, przepraszam, kurza łapa, co na śmietniku leży. Idealny sprzęt do garażu, a zwłaszcza są to początki tegoż wspaniałego projektu, to tym bardziej. Patrzcie, jeszcze jest brudny cały. Ja też byłem przed chwilą. Patrzcie.
LG Subwoofer Extreme Bass Sound. Super sprawa. O kurwa, jeszcze kaseta jest w środku. O ty ostry świecisz bramie. Aha. No nie wiem, dobra, może kiedyś w niedzielę odpalimy taki filmik. To jest wideo, programy, cuda, widy. I tutaj może tam nawet jakaś płytka jest. Nie, nie ma tego. To jeszcze było mokre przed chwilą całe, więc prawdopodobnie to nie zadziała. Ja to i tak zabrałem, bo jak to śpiewa klasyk, żyje się raz, wykorzystaj swój czas. Żyje się raz, zabieraj śmieci, ile się da. No nic, ja tam zerknę jeszcze jednak. Bo może po prostu w emocjach podniecony tym, że takie znalezisko, po prostu nie zauważyłem, że gdzieś są wśród tych gratów. Jezu, no szkoda by było, no. A, głośniczki, jakieś satelitki, to zawsze się podepnie z czegoś, nie? Przecież były nawet takie najprostsze z komputera, takie za 5 złotych. Ważny jest bas. Już przypierdolić basem, kurwa, i jebnij basem. Dobra, jesteśmy na miejscu. No, idziemy, idziemy. Emocje znowu. Ja bym też zabrał. To tu chyba ten sprzęt na tym leżał, na tym czymś. Fajne, fajne. No kurwa, już mi się nie chce dzisiaj. Może ktoś po prostu zabrał sobie tamto. O, nawet są jakieś dziury z tyłu, tak jakby to faktycznie jakieś kable przechodziły. No to? Nie, tu nie ma. Takie graty z chaty. Co to jest to? Co tam jest? O, nie ma nic. O kurwa, jaki stolik zajebisty. Ja pierdolę. Zajebisty stolik. Ja pierdolę. Nie no kurwa, nie będę szedł trzeci raz. No niestety chyba się poddaję. Tym razem się poddaję. No. Ale fajne. Sorry. Za bardzo padam na ryj już. Może jeszcze jutro będzie. No to tyle. Do niedzieli, nie? Będą testy sprzętu audio. Kurwa, szkoda, no. Życie. Jebnij basem, kurwa, jebnij basem, kurwa, kurwa, jebnij basem. Sprawa wygląda tak, że zakończyły się przygotowywania do otwarcia i teraz się zaczyna najważniejsza rzecz, czyli samo otwarcie i lecimy. O kurwa, bateria mi padnie zaraz.